Witajcie, jestem Radek, chociaż większość ludzi zna mnie z ksywki Liroy. Jak już zauważyliście, lubię sobie postrzelać, a także odwiedzam miejsca pamięci. No i cóż, w tym momencie chciałbym Was zaprosić do kolejnej takiej mojej małej serii odwiedzin właśnie tych miejsc martyrologii, bo tak to można nazwać. Powiem na początku, że to była jedna z trudniejszych dla mnie takich trochę wypraw. Raz, że sporo miejsc mi się szykowało do odwiedzenia w krótkim czasie. Sprawa druga, no problemy z namierzeniem i jakąkolwiek pomocą. No niestety niektóre instytucje publiczne typu gminy czy muzea, jako że zwykłym jestem Polakiem, zwykłym szarakiem, zostałem zignorowany. Na szczęście są ludzie, są historycy, którzy mimo, o, chyba jakiś jeleń się tam rozdarł, jako że są ludzie, są historycy, którzy nie patrzą na miejsce zamieszkania, tylko na historię. Tutaj chciałbym złożyć ogromne podziękowania i wdzięczność dla pana Jacka Kwiatkowskiego z Śladami Przeszłości Radom, gdyż to on powiedział mi, przekazał mi informację o aplikacji Lasów Państwowych, Las Historii, tak się ona nazywa, gdzie są umieszczone właśnie miejsca masowych mogił, pomników, po prostu ogólnie mówiąc miejsca pamięci w okolicach Radomia i nie tylko. No i cóż, oprócz oczywiście pana Jacka, bardzo chciałbym podziękować koledze Sławkowi, mówię, przepraszam, koledze Marcinowi z firmy Sabex w okolicach Radomia, który też podrzucił mi kilka ciekawych miejsc do odwiedzenia. Także cóż, nie będę tutaj się za bardzo rozwodził, któż tam jeszcze mi pomagał, bo tych ludzi było dużo, zwłaszcza w terenie, chociaż niektórzy też odebrali mnie jak jakiegoś intruza. Na szczęście była to mniejszość takich ludzi. Większość ludzi jednak bardzo mi pomagała, bo ta aplikacja nie jest też może taka bardzo dokładna. Na szczęście dzięki językowi w gębie i ludziom dobrej woli odwiedziłem kilkadziesiąt takich miejsc, także sporo.
I będą to miejsca, gdzie mordowano jeńców wojennych, w okolicach Ciepielowa na przykład, czy Końskich, ale także i pacyfikację ludności cywilnej. Głównie skupiłem się na pacyfikacjach hubalowskich tak zwanych, gdzie Niemcy po prostu w odwecie po przegranych bitwach z oddziałami majora Dobrzańskiego Hubala zaczęli pacyfikować wsie od w sumie obecnego województwa świętokrzyskiego poprzez mazowieckie okolice Przysuchy, mordując mężczyzn, praktycznie całkowicie niszcząc niektóre wsie, paląc, burząc to, co pozostało, zacierając ślady w ogóle bytowania w tych miejscach ludności polskiej. Także cóż, no i oczywiście jeszcze co najważniejsze, też wielkie podziękowania dla pani Ewy z Tropem Hubala, bo no, dzięki temu, jak ona pięknie przedstawia historię Hubala i Hubalczyków, mam nadzieję, że kiedyś też poruszy temat właśnie owych pacyfikacji. No bo jak wiadomo, w tamtym czasie no nawet Hubal w pewnym momencie się troszkę tak zatrwożył właśnie tymi prześladowaniami ludności cywilnej. Poza tym nawet i dowództwo Wojska Polskiego też chciało go po wojnie oddać pod sąd za niesubordynację, że przez niego właśnie giną ludzie. A jak już pewnie zauważyliście w moich filmach, no to jednak już praktycznie od 1939 roku Niemcy na szeroką skalę w całym kraju mordowali ludzi i czy to była akcja inteligencja na terenie III Rzeszy, czy akcja AB tutaj w Generalnej Guberni, na której się teraz skupimy, bo właśnie dystrykt radomski znajdował się w Generalnej Guberni. Także no niestety właśnie wtedy nie znano prawdy, że po prostu już wszędzie, w całym praktycznie kraju mordowano z zimną krwią ludność cywilną głównie. I to nie były setki, tylko tysiące, tysiące ludzi. Także cóż, zapraszam do tej nowej serii. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Dziękuję, że tutaj coraz więcej subskrybentów mi przybywa, którzy Nie tylko patrzą na wiatrówki, ale właśnie na te moje wyprawy historyczne. Oczywiście też chciałbym podziękować za wielki odzew i dobre słowo ekipie Stowarzyszenia CIS z Męcikału, gdzie byłem właśnie w tym roku latem i też nagrywałem z tego miejsca filmik. No, widzę, że po wyświetleniach, że jednak z tamtych okolic dość dobrze te filmy się przyjęły, zwłaszcza z szarży pod Krojantami. Także no, mógłbym tu jeszcze wychwalać, bo jest sporo osób, no, którym jestem wdzięczny. Tak samo panu Rafałowi, który też już się nie może doczekać filmu z jego sąsiedztwa. Będzie wkrótce. Proszę być cierpliwym, bo tak jak mówię, jest kilkadziesiąt miejsc, które odwiedziłem i po prostu muszę to jakoś tak sobie fajnie poskładać, żeby to się i chronologicznie w miarę zgadzało. No i miało to jakiś sens. Także cóż, pozdrawiam wszystkich i zapraszam do oglądania mojej nowej serii właśnie z dystryktu radomskiego. Także trzymajcie się i do zobaczyska.